Wiertarko-wkrętarka czy wkrętarka udarowa? Według mnie obie z nich. Ale czym właściwie się różnią? Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o wiertarko-wkrętarce i o zakrętarce udarowej. Dlaczego właściwie uważam, że warto mieć tego typu urządzenia na warsztacie? No to dowiecie się w dalszej części tego odcinka. Ja w tym momencie nie wyobrażam sobie nie posiadać jednego, jak i drugiego urządzenia. Na samym początku wyjaśnimy sobie od razu kwestię udaru, ponieważ tutaj w ręku mam akurat wiertarko-wkrętarkę z udarem. One występują oczywiście też w wariantach bez udaru, ale najczęściej jednak decydujemy się na ten wariant wiertarko-wkrętarki z udarem. I czym on się różni od zakrętarki udarowej? To są bardzo podobne urządzenia, ale nie działają w dokładnie ten sam sposób. I wytłumaczę Wam to tak naprawdę bardzo po chłopsku. Wiertarko-wkrętarka z udarem powoduje, że ten ruch udarowy, który będzie uderzał nam w materiał, on jest kierowany w kierunku wkręta czy tam wiertła, w zależności od tego, co macie tutaj założone. I on po prostu uderza nam prostopadle do samej wkrętarki. A zakrętarka ma to do siebie, że też posiada właśnie ten udar, tylko że udar kierowany jest w kierunku po prostu wkręcania danego wkręta, czy też wiercenia, bo tym też również możemy wiercić za pomocą odpowiednich wierteł. Dzięki temu zyskujemy o wiele większy moment obrotowy i większą siłę dokręcania. Czyli tak pokrótce mówiąc, wiertarko-wkrętarki z udarem użyłbym na przykład do wywiercenia otworu w betonie, w jakiejś ścianie, w celu montażu jakiegoś kołka, ponieważ ten ruch, który jest kierowany w kierunku wiercenia, pozwala nam na wytłuczenie po prostu tego materiału i rozwiercenie danego otworu, a zakrętarka będzie służyła nam do wkręcenia dość długich śrub, wkrętów, też wkrętów o większej średnicy, czy też w wierceniu na przykład wiertłami łopatkowymi jakichś dużych otworów. No i to są przede wszystkim różnice między tymi dwoma urządzeniami, a przejdźmy teraz do samej budowy tych obu urządzeń. Jak widzicie, urządzenia są do siebie naprawdę bardzo podobne. Gdyby nie bateria, którą mogę w sumie zdemontować w jednym i drugim urządzeniu, zakrętarka wydaje się urządzeniem, które jest zdecydowanie mniejsze i jest to prawda, ona jest zdecydowanie mniejsza. Możemy sobie dojść taką zakrętarką w o wiele mniejsze przestrzenie. Jest to naprawdę bardzo przydatne podczas wkręcania wkrętów, przy montażu mebli, w takich miejscach, gdzie naprawdę ciężko jest dojść. Przejdźmy teraz do samej wiertarko-wkrętarki. Jak widzicie, urządzenie jest większe. I dlaczego? Tutaj znajduje się taka przekładnia planetarna, która zwiększa nam możliwości tej maszyny i zwiększa po prostu jej wachlarz zastosowań.
Możemy tutaj ustawić sobie wiercenie, możemy ustawić wkręcanie, czy też właśnie tryb udarowy, o którym wspominałem wcześniej, i mamy również dwa tryby do prędkości wiercenia. Posiadamy również w takiej wiertarko-wkrętarce sprzęgło, dzięki czemu nie zerwiemy gwintu na przykład podczas wkręcania jakichś wkrętów i po prostu wiertarko-wkrętarka będzie nam zatrzymywała proces wkręcania, ale do tego przejdziemy podczas testów, to pokażę Wam bardziej dokładnie. Wiertarko-wkrętarka posiada również tak zwane futerko, w którym możemy mocować różnego typu wiertła, bity, uchwyty do bitów i różnej maści naprawdę osprzęt. Ta konkretna wiertarko-wkrętarka pozwala mi na montaż wierteł do maksymalnej średnicy 13 mm, ale nie jest to oczywiście wyjątek, bo chodzi tylko tutaj o mocowanie, które możemy tutaj umieścić. No i przykładem jest na przykład taki bit Forstnera, który to jest wiertło puszkowe, zwykłe do montażu zawiasów i tutaj mamy 35 mm, także możemy naprawdę dość spore otwory wywiercić za pomocą po prostu odpowiedniego wiertła czy też osprzętu. Wiertarko-wkrętarki mają przede wszystkim mniejszy moment obrotowy, który pozwala nam na dokładniejsze prace, ale już przy cięższych pracach, no niestety tutaj tego momentu jest zdecydowanie mniej niż w zakrętarce, ale do tego przejdziemy oczywiście zaraz. W tym konkretnym przypadku jest to 100 Nm, a w zakrętarce, którą dzisiaj Wam będę pokazywał, no jest już 200, czyli naprawdę już duża siła, która wystarczy nam do wkręcania naprawdę dość długich śrub. Zakrętarka udarowa, jak wspomnieliśmy wcześniej już, różni się swoimi gabarytami w stosunku do wiertarko-wkrętarki. Spowodowane jest to tym, że tutaj tej przekładni z możliwością różnych regulacji nie ma. Zakres jej tutaj zastosowań jest troszeczkę bardziej okrojony. Przede wszystkim nie mamy tutaj uchwytu, mamy taki dedykowany uchwyt na końcówkę tak zwanego heksa. W tym przypadku jest to heks 1/4. No i musi być tutaj specjalne oprzyrządowanie, osprzęt do tego typu narzędzi. Jak widzicie, one charakteryzują się przede wszystkim tym, że mają tutaj takie przewężenie. Dzięki temu ruch skrętny, który będzie generowała taka zakrętarka, będzie zniwelowany tutaj na tym przewężeniu i dzięki temu nie będą nam się łamały bity. Jeżeli wsadzicie zwykłego bita, czy też wiertło, uprzecie się i wsadzicie zwykłe wiertło, prawdopodobnie zostanie ono połamane, bo nie wytrzyma po prostu siły tych uderzeń, udaru, który tutaj jest generowany. Tutaj mamy 200 Nm, tam mieliśmy 100, o czym mówiłem już wcześniej, więc jest dwukrotnie więcej niż w przypadku wiertarko-wkrętarki, która i tak już jest dość mocna.
Do czego stosować aż tak mocne uderzenia? No przede wszystkim do wkręcania jakichś wkrętów ciesielskich, większych przekrojów, na przykład mów dwugwintowych, które ja naprawdę bardzo często stosuję podczas montażu jakichś stołów, czy też tralek do schodów. Nieraz one są naprawdę dość długie i mają dość dużą średnicę i wkręcając to w twarde drewno, takie jak na przykład dąb, no potrzeba naprawdę bardzo dużo momentu. Tutaj mamy jeszcze możliwość regulacji siły obrotów, tak? Tutaj możemy sobie, mamy takie 4 stopnie regulacji obrotów i możemy dostosować po prostu te prędkości do danej roboty, którą wykonujemy. Oczywiście lewo, prawo możecie sobie wkręcać zarówno jak i wykręcać. To jest takie standardowe wyposażenie. Dobrze, przejdźmy do jakichś testów i pokażę Wam, do czego ja stosuję jedno i drugie urządzenie. Przejdziemy sobie teraz do testów. Uzbroiłem wiertarko wkrętarkę w odpowiedniego bita i zaczniemy tutaj od takiego, no, może okazać się, że to jest dość krótki wkręt ciesielski, ale jest dość dużej średnicy i ma 140 mm długości. Od razu ustawiam sobie tutaj wkrętarkę na tryb wiercenia, ponieważ nie będzie mi tutaj działało sprzęgło i będzie po prostu dawała właśnie tyle, ile fabryka. <laughs> No i przełączam sobie tutaj na tryb drugi. Widzicie, trochę jednak tego momentu tutaj brakuje, żeby wkręcić tego wkręta bez problemów na jeden raz. Ale zobaczmy teraz cieńszego wkręta, ale dłuższego. No, teraz poszło naprawdę bardzo ładnie. Pamiętajcie też, że jest to dość miękki materiał i tutaj naprawdę nie ma większych problemów. Spróbujmy wykręcić teraz. No, raczej nie chciałbym teraz tego dotykać, ponieważ pewnie jest gorące. Dobrze, pozbądźmy się jeszcze tamtego wkręta. No, myślałem, że będzie trochę gorzej, ale naprawdę bardzo fajnie to idzie. Jeżeli mielibyśmy coś większego do wkręcenia, to zauważcie, że przez to, że tutaj jest ta siła wkręcania dość już mocna, będzie nam wkrętarka uciekała i może nas uderzyć. I to jest zdecydowana, to jest na minus w stosunku do zakrętarki. W zakrętarce takiego efektu po prostu nie ma, ale to pokażę Wam za chwilę. Dobrze, przejdźmy teraz może do jakiegoś wiercenia, które też chciałbym Wam pokazać.
Zwykłe wiertło do puszkowe. Mocy jej naprawdę nie brakuje. Ale czy zakrętarka spisze się lepiej? Dobrze. I teraz takie same próby, tylko z odpowiednią końcówką, już z końcówką udarową. Jako że miałem tutaj takie krótkie końcówki, jeszcze jest przedłużka. Przedłużka też istotne jest, żeby miała właśnie to przewężenie, żeby była przystosowana do trybu udarowego w zakrętarce. Zaczniemy od tego dłuższego wkręta, ale cieńszego. Ustawiam sobie obroty na najwyższe, tak aby pokazać Wam pełny potencjał tej maszyny. Jak widzicie, bez żadnych problemów można robić to jedną ręką, nie trzeba się tutaj w ogóle zapierać, ponieważ tutaj nie ma takiej możliwości, aby zakrętarka Wam odskoczyła i zrobiła Wam krzywdę, czy też wykręciła Wam nadgarstek, co może się naprawdę zdarzyć podczas wiertarko-wkrętarki. Są oczywiście o wiele droższe wiertarko-wkrętarki, które mają funkcję tam wykrywania kickbacku, ale są już to w ogóle inne pieniążki, także akurat w tych pieniądzach, o których my tutaj właśnie pokazuję Wam sprzęt tej firmy, no to ciężko znaleźć coś z funkcją kickback. Dobra, teraz ten większy, z którym wiertarko-wkrętarka miała już delikatny problem. Tutaj w jakieś puste miejsce. Proszę bardzo. Tutaj w ogóle zero jakiegokolwiek zatrzymania. Ona będzie kręciła, aż napotka taki opór, którego już nie przeskoczy. Aż ten tutaj talerzyk we wkręcie troszeczkę się schował w drewnie. Zobaczymy, czy tak samo jest z odkręcaniem. Bardzo fajnie to wszystko działa. Tam, gdzie skręcamy jakieś konstrukcje drewniane, używamy tego typu wkrętów, no to zakrętarka jest po prostu, no jest niezastąpiona, tak? No bo zapewnia nam przede wszystkim bardzo duże bezpieczeństwo, ponieważ no, pracując na przykład gdzieś na dachach, no nie ma tutaj żadnej możliwości, że ona gdzieś nas pociągnie, czy wyrwie nam ją z ręki i spadnie komuś gdzieś na głowę, tak?
Tutaj możemy naprawdę, tak jak widzieliście, trzymać ją no nawet nie wszystkimi palcami i spokojnie ona daje radę. Jako że nie mogę tutaj wsadzić zwykłego wiertła, ponieważ akurat te wiertło puszkowe nie ma takiej możliwości, skoczę po wiertło łopatkowe z mocowaniem na heks. Dobrze, znalazłem wiertło, które jest przystosowane na heksa. Ma 32 mm, także zobaczymy, jak to idzie. Mam tutaj jeszcze wiertło, które ma 36, ale mocowanie jest troszeczkę mniejsze na trochę innego heksa, także no niestety się to nie uda. Dobrze, 32. No i zobaczcie, jak to idzie. Bardzo przyjemna praca, bardzo praca, która jest wygodna. No i satysfakcjonująca w sumie, no bo idzie to jak masło po prostu. Do tego typu jakichś robienia, do tego typu otworów, które no nie wymagają, żeby były piękne i bardzo ładne, zakrętarka sprawdza się wyśmienicie, ponieważ no jak widzieliście, ta maszyna się nie zatrzymuje, tylko idzie cały czas po swoje. Wiecie co? Jestem jeszcze ciekaw, jak sobie te 100 Nm poradzi z takim 24 mm świdrem do drewna. Oczywiście on jest tutaj przewężony w taki sposób, żeby nam wszedł do mocowania. Istotna porada, bo ten błąd obserwuję naprawdę w wielu, wielu filmach i no, też wśród swoich znajomych. Jeżeli montujemy sobie wiertło, bita czy coś w wiertarko, wkrętarce, w futerku, zakręcamy go i cofamy. Jest charakterystyczne takie kliknięcie i wtedy mamy pewność, że to się nie będzie nam odkręcało. Tak, bo nieraz bywa tak, że gdzieś się tam widzi i nagle się komuś wiertło luzuje. No to z tego powodu właśnie, że niedoczytana jest instrukcja obsługi i ktoś sobie po prostu tak wierci. Ta wiertarko-wkrętarka działa w taki sposób, no i 90% wiertarko-wkrętarek na rynku działa również tak samo. Dobrze, zobaczmy sobie, jak to działa. A zrobię Wam przebitkę taką z bliższego punktu widzenia.
A teraz Wam pokażę, w jakiej konfiguracji te maszyny śmigają u mnie. Ja uważam, że do takiej komfortowej pracy potrzebne są trzy tego typu urządzenia. Dlaczego? To, co widzicie często na moich filmach, to montaż muf dwugwintowych i teraz chciałbym Wam pokazać, jaka różnica w czasie jest, gdy macie jedno urządzenie, a jaka różnica w czasie jest, gdy macie trzy urządzenia i każde jest przystosowane do kolejnego etapu. Także zacznijmy. Nawiercanie, potem jest pogłębianie otworu i go fazowanie, tak żeby weszła nam mufa. I ostatnia jest zakrętarka, która świetnie radzi sobie z wkręcaniem muf dwugwintowych. I już. A teraz jak miałbym przekładać to za każdym razem w jednej z wkrętarek, trwałoby to wieki. Gdy mamy na przykład do montażu taki najzwyklejszy stół na metalowej ramie i musimy przykręcić blat, no to tych muf tam troszeczkę idzie. Musimy ponawiercać to wszystko sobie. No i co? I teraz byśmy wiercili, potem zmieniali bita, zrobili fazę, a dopiero potem wkręcalibyśmy mufy i jeszcze na samym końcu trzeba by było zmienić to na odpowiednią końcówkę, która posłuży nam do wkręcania śrub do montażu. Także ja uważam, że trzy wkrętareczki na warsztacie, w którym liczy się już po prostu czas, to jest absolutne minimum podczas pracy takich montażowych, chociażby w drewnie. Dobrze, tak podsumowując ten odcinek, bo on jest dość prosty. Ja nie będę się tutaj rozczulał nad tym, ile obrotów i tak dalej to wszystko ma, bo was to średnio interesuje, szczerze mówiąc. Wy jesteście zainteresowani pewnie tym, która maszyna do czego służy, więc tak podsumowując, oczywiście to jest wszystko subiektywne, musicie wziąć to pod uwagę. Ja zakrętarki używam tam, gdzie potrzebuję naprawdę dużej siły dokręcania, czyli muszę gdzieś dokręcić z większą siłą na przykład jakąś śrubę albo właśnie taki wkręt ciesielski gdzieś wkręcić, który często jest używany gdzieś tam podczas montażu balustrad na przykład, czy też do umieszczania muf dwugwintowych. To są takie moje trzy rzeczy, do których używam po prostu zakrętarki, ale jest to świetne uzupełnienie wiertarko-wkrętarki, ponieważ nie będziecie musieli przezbrajać tych maszyn między sobą. Ale jeżeli nie macie możliwości kupna dwóch takich urządzeń, możecie z powodzeniem wybrać sobie wiertarko-wkrętarkę, ponieważ jest to urządzenie, które jest bardziej uniwersalne. Dzięki temu, że możemy montować tutaj naprawdę przeróżny osprzęt, ogranicza nas tylko tutaj, tylko i wyłącznie średnica, jaka wejdzie nam do tego futerka. Możecie wiercić o wiele większe średnice niż tylko te 13 mm, które możecie wsadzić do futerka, ponieważ są różnego typu wiertła. Możecie używać bitów i różnych jakichś tam szczotek, tarników i tak dalej. I ja, jeżeli musiałbym wybrać jedno urządzenie, wybrałbym wiertarko-wkrętarkę z racji na jej po prostu wszechstronność. Ona jest troszeczkę większa, ale oczywiście wiertarko-wkrętarki występują w różnych rozmiarach. Tutaj mamy akurat 18-woltową wersję, która już jest dość sporych gabarytów i dodatkowo ma funkcję udaru. To też jest niewątpliwa zaleta, ponieważ dzięki temu udarowi możemy sobie wiercić w betonie gdzieś tam w domu. Jeżeli potrzebujecie takiego sprzętu typowo do domu, to wiertarko-wkrętarka z funkcją udaru i macie naprawdę temat załatwiony. Jeżeli operujecie oczywiście większym budżetem albo chcecie bardziej profesjonalnie podejść do tematu, no to tego typu zestawienie bardziej Wam się przyda i będziecie bardziej z niego zadowoleni, ponieważ jedna maszynka będzie uzupełniała możliwości drugiej. Jak już pewnie widzicie, jest to film nagrany na podstawie tych konkretnych dwóch elektronarzędzi. Link do tych elektronarzędzi znajdziecie w opisie mojego filmu. Tam macie wszelkie szczegóły. Jest to link do zestawu właśnie takiego, zakrętarka plus wiertarko-wkrętarka. W tym zestawie otrzymujecie również dwa akumulatory, 2 i 4 amperogodziny plus ładowarka w takiej fajnej walizeczce. Marka Hogert postanowiła, że wejdzie na rynek elektronarzędzi i poproszono mnie, abym potestował sobie te narzędzia. Te narzędzia są u mnie od jakichś 2 miesięcy i na samym początku myślałem, że no dobrze, potestuję, ale no myślałem, że to jest kolejna firma, która po prostu no, chce zwojować kolejny rynek. Okazało się, że naprawdę są to narzędzia, które pod względem jakości do ceny naprawdę wypadają bardzo dobrze. Ja, jak wiecie, pracuję na urządzeniach, które są bardziej do użytku profesjonalnego. No i one naprawdę wiele nie odstają, a są zdecydowanie tańsze, więc jeżeli prowadzicie sobie jakiś domowy warsztat, czy też małą firmę taką jak moja, no to spokojnie zdecydowałbym się na tego typu rozwiązanie, ponieważ no, macie przede wszystkim serwis, całe wsparcie macie w Polsce i nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Ale też nie chcę tutaj jakoś tam sztucznie tego zachwalać. 2 miesiące u mnie, jestem zadowolony, jak widzieliście, te narzędzia są obkurzone, czyli one naprawdę pracują. Były ze mną na montażach kuchni, na montażach schodów. Jeden z tych montaży będziecie mogli za niedługi czas zobaczyć, także ja z czystym sumieniem mogę Wam polecić tego typu narzędzia od tej właśnie marki. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że rozwiałem pewne wątpliwości. Ci, którzy wiedzieli o tym wszystko, no to ten film Wam się nie przydał, ale mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas razem ze mną. A jeżeli pomogłem Wam w rozwianiu jakichś wątpliwości, również jest mi niezmiernie miło. Dziś żegnamy się już, widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!